Tak, to ja, wasze płuco. Nie musicie się tak zachwycać. Znacie mnie przecież od urodzenia. Był już taki czas, gdy cztery zmysły, wzrok, smak, słuch i węch usiłowały mnie przewyższyć. Nie trudno odgadnąć, kto najgłośniej wrzeszczał, gdy ja wstrzymywałem oddech. Bo ja jestem unikalny. Po pierwsze, jestem parzystym, bogato rozgałęzionym drzewem pokrytym miąższem płucnym. Obrastają mnie pęcherzyki, naczynia krwionośne i tkanka łączna. Z prawej strony mam trzy, a z lewej tylko dwa płaty i miejsce na kolegę. Serce. Po drugie, mam kontakt ze środowiskiem zewnętrznym. Po trzecie, schowałem się bezpiecznie w opłucnej, jak w worku. Zajrzeć do mnie nie sposób.
No bez przesady z tą niemożliwością, bo co nieco daje się zrobić. Dwa światłowody wprowadzają światło i jeden obrazowy, który informację wyprowadza z wnętrza. Z wnętrza oczywiście organu, który nas interesuje.
A!
No tak można sięgnąć do migdałków.
A!
Zdolny y, diagnosta jest w stanie sięgnąć może do oskrzeli, ale oczywiście głębiej, głębiej się nie da.
No!
Metody endoskopowe w przypadku badania w porządku? Y, metody...
Pan nie sięgnął, panie doktorze, do tchawicy niestety.
No to i tak bardzo blisko. Próbowałem dalej, ale niestety endoskop jest zbyt jeszcze yy, gruby, zbyt, zbyt dużą ma średnicę. I oczywiście takie metody obrazowe nie dają tej odpowiedzi najbardziej istotnej i rzeczywiście płuca są ukryte przed nami, ale nie tylko na świetle polega ta cała zabawa. Wiemy, że nie tylko na świetle. Oczywiście używa się promieniowania elektromagnetycznego, takiego jak światło. Całość odbywa się, może być sterowana z tego właśnie stołu.
Ruchy samej lampy, dobranie odpowiedniego kąta prześwietlenia. Proszę zauważyć, że kaseta z filmem rentgenowskim, ewentualnie odbiornik telewizyjny, bo w ten sposób również urządzenie może pracować, nadąża jakby za wszystkim. Dobieramy odpowiednią pozycję ciała. W niektórych przypadkach dobrze jest mieć pozycję naturalną i stół oczywiście pozwala na dojście do dziewięćdziesięciu stopni, choć tu nie będziemy ryzykowali, nie jest przytwierdzony. Do tego automatyczne ładowanie i wyładowywanie filmu. Następny. Do tego również jedna z nowszych funkcji, mianowicie można wybrać sobie organ, który nas akurat interesuje i dokonać nie normalnego zdjęcia, a tak zwanego zdjęcia yy, tomograficznego. Skrajne położenie i wykonujemy zdjęcie. Jest to jak gdyby szereg fotografii pewnego określonego punktu, pewnej określonej warstwy wewnątrz. Oczywiście normalnie te tomografy, o których słyszeliśmy, stowarzyszone są z komputerami. W tym przypadku używa się techniki nieco prostszej. Notacja jest jeszcze yy, nie tak zmatematyzowana. Przy czym to są oczywiście osiągnięcia, które wynikają raczej z tego, że techniką, mechaniką sięgnęło się w odpowiednie, na odpowiednio wysokie poziomy, ale warto zdawać sobie sprawę, że przy zdjęciach rentgenowskich coraz częściej wkracza komputerowa analiza obrazu. Coraz częściej obserwujemy to, co nas interesuje, powiedzmy nie tkankę płucną, a jej ukrwienie. I no, chociażby system, który polega na tym, że z dwóch jakby zdjęć wykonujemy, otrzymujemy w efekcie nakładania pozytywu i negatywu to, co akurat jest najbardziej istotne, układ naczyniowy. Wszystko, cała reszta znika. Żebra przestają stanowić jakąkolwiek przeszkodę. Widać wyraźnie tylko to, co jest istotne. Jeśli dobrać odpowiednio fazy tych dwóch porównywanych zdjęć, można na przykład obserwować proces przemiany krwi tętniczej w żylną. To jest jedna z nowszych metod, nie bardzo wiadomo jeszcze, czy rzeczywiście dokona rewolucji w diagnostyce. No tym niemniej co nieco o tych płucach już wiemy, zajrzeć tam można.
Krzyku dużo, efekt mały. Zobaczyć nie znaczy wiedzieć. Oto co mam najcenniejszego, pęcherzyki płucne. Malutkie kuleczki o średnicy około dwudziestych milimetra i cieniutkich ściankach. To one bezpośrednio przylega, przylegają do krwionośnych naczyń włoskowatych i łączą mnie z kolegą, sercem.
Mam ich sporo, ponad pół miliarda. Są drobniutkie, ale ułożone obok siebie pokrywają kort tenisowy. Prawie sto metrów kwadratowych. A wasza skóra ma powierzchnię ledwie dwóch metrów. pięćdziesiąt skór na jedne płuca. Nieźle. Dostarczam prawie osiem litrów powietrza na minutę. Za jednym oddechem ponad pół litra. I korzystam wtedy tylko z dwudziestu procent moich możliwości. Pracuję sto milionów pęcherzyków. Reszta odpoczywa. Nigdy nie pozbawiam was zupełnie powietrza. Z pięciu litrów wyrzucam tylko cztery. Litr zostawiam. Jak to robię? Jak butelka z lejkiem w szyjce i membraną zamiast dna. Spróbujcie sami i zróbcie to równie dobrze jak ja.
Proszę uprzejmie i więcej nawet, nie tylko zrobić, ale jeszcze zmierzyć, jak to zostało zrobione i to przy pomocy obiektywnego urządzenia. Spirometr dzwonowy, urządzenie mierzące pojemność płuc. Panie pacjencie, pan będzie uprzejmy to wziąć do ust, klips na nos i zaczyna się próba. Bardzo proszę, spokojnie oddychamy. Wdech, wydech, spokojnie proszę oddychać. W miarę kiedy pacjent oddycha, powietrze dostaje się pod ten dzwon chodzący w takim yy, wodnym płaszczu i unoszenie się, opadanie dzwona jest, proszę głęboko trochę, głębiej trochę oddychać. I głęboko oddychamy, głęboki wdech, wdech i głęboki wydech. Proszę, wydech. Ciągniemy, ciągniemy, tak, mocno, mocno, proszę, dalej, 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 tak, bardzo ładnie. Ciągniemy do końca, do końca. I jeszcze raz wdech głęboki. Ten zapis o mniejszej amplitudzie to jest normalny proces oddychania i wydychania. U góry wdech, u dołu wydech. A to i wydychamy mocno, proszę, ciągniemy, ciągniemy mocno, mocno, mocno w dół. Tak, wydychamy, wydychamy, proszę. O tak, doskonale. Te wartości to są rezerwowe pojemności płuc. To, z czego normalnie się nie korzysta, ale co w sytuacji, i spokojnie oddychamy, spokojnie, w sytuacjach, kiedy jest potrzebny zwiększony wysiłek, można zrobić. Człowiek na szczęście jest leniwy, wobec tego nie lubi wszystkiego robić sam.
To ty jesteś leniwy, ja już od pewnego czasu męczę się trochę tą...
Panie pacjencie, pan będzie uprzejmy wziąć tę rurkę do ust. Szybciutko, tak proszę. To tak, na razie proszę. Nie, może jeszcze przez chwilę niech pan nie oddycha. O, tak może.
Urządzenie podobne jak tamto, tyle tylko, że wszystko, co trzeba obliczyć, zmierzyć, robi komputer. Specjalne podgrzewane sitko, które różnicę ciśnień, tworzy różnicę ciśnień z tej i z tej strony. Potem przetwornik zamienia te różnice ciśnień przy pomocy skomplikowanych elektronicznych metod na przepływy i na objętości. A resztę całą robi komputer.
Jak to wygląda?
Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Nazwisko, panie pacjencie?
Kurek.
Proszę uprzejmie. Imię?
Andrzej.
Tak. Wiek? No, w porządku. <clears throat> Wzrost sto siedemdziesiąt sześć, powiedzmy.
Sześć.
Waga?
Sześćdziesiąt. Pięć.
O, i to jest to, co, czego oczekujemy od komputera. Proszę oddychać spokojnie. Na tej osi wdech i wydech, przepływy w litrach na sekundę. Na tej osi objętości. Proszę, spokojny wdech, spokojny wydech. A teraz proszę głęboko nabrać powietrza. Głęboko, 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 mocno, mocno ciągniemy, oj, słabo. I wydech mocny, tak. Jeszcze raz wdech i wydech. I jeszcze jedna próba. O, świetnie i mocno wydech. Tak, doskonale. Wystarczy, dziękuję bardzo. Możesz ten klips sobie zdjąć z nosa. I teraz, o, i to jest właśnie ta pomoc elektroniki. Komputer wybrał najlepszy wynik, jaki osiągnąłeś, no i możemy go teraz przeanalizować. Maksymalna wdychana przez ciebie ilość powietrza to jest około pięć i pół litra.
To dobrze.
Maksym... No świetnie, jak na takiego człowieka, który pali czterdzieści dziennie ekstra mocnych, pierwszorzędnie. Maksymalna wydychana ilość powietrza niecałe sześć litrów. Maksymalny wdech w ciągu jednej sekundy to jest około osiem litrów. Maksymalny przepływ wydechowy w ciągu sekundy to jest około litrów, no prawie dwanaście. I cały szereg danych. Danych, które zostały przez ciebie osiągnięte faktycznie i norm. I trzeba powiedzieć, że te normy są niższe od twoich wyników, czyli stan płuc można ocenić na trzydzieści do czterdziestu.
Ty wiesz, na takie coś to ja bym chciał mieć dokument.
Kochany, dokument w każdej chwili, ale trzydzieści do czterdziestu, a nawet pięćdziesiąt procent lepiej od normy.
No.
Gdy zabraknie wam tchu, nie zwalać na mnie wszystkiego. To prawda, że czasami nie nadążam, ale i zadanie jest poważne. Muszę przecież współpracować z sercem, a ono nie zawsze jest sprawne. I przynosi mi krew z gazem, którego bardzo nie lubicie. Dwutlenek węgla. Muszę go skrzętnie pozbierać z setek milionów miejsc i zręcznie wymienić na mieszankę azotu z tlenem.
Szlak jest tylko jeden, przez tchawicę i oskrzela. Dlatego pracuję jak dwutakt. Wdech i wydech, wdech i wydech, wdech i wydech. Niekiedy szesnaście razy na minutę. Niezłe tempo jak na zwykłą pompę. Myślę, że rekordowe jak na zakład przetwarzania gazów.
Dobra? I rurkę. Jak słyszę fabryka rekordowe i tempo, to po prostu przestaję wierzyć i postanawiam sprawdzić, bo ta fabryka, efektywność jej działania po prostu musi być każdorazowo przyzwoicie sprawdzona i to właśnie jest sposób. Sposób sprawdzenia, jak ta fabryka, ten worek, który wtłacza i wytłacza powietrze, pracuje, kiedy chodzi o wymianę gazów. Sposób dozowania wysiłku, bieżnia na razie z szybkością jeden kilometr, ale zaraz będzie szybciej. Tak, trzy kilometry na godzinę. Pacjent oddycha znanym już sposobem powietrze z zewnątrz, a wydychane przez niego trafia do takiego worka. Każde cztery oddechy, które tutaj się znajdą, zostaną przez maszynę podzielone, zrobiona z nich średnia, a resztą się zajmie komputer. Zaraz się okaże czym. cztery kilometry na godzinę. No i troszeczkę pod górkę, żeby miał do tej szkoły. dziesięć procent, dwanaście, piętnaście. No może troszeczkę jeszcze więcej. osiemnaście procent pod górkę i pięć kilometrów. I sześć. Tętno sto trzydzieści jeden. Zapis E K G. A tutaj ilość wydychanego w powietrzu tlenu dwadzieścia dwa i trzy, dwutlenku węgla cztery zero. Te ilości będą spadały, będą zmniejszały się tlenu w miarę jak będzie rósł wysiłek. Proszę, dwadzieścia dwa i pół. W tym worku dokonuje się uśrednienie każdych czterech oddechów, a komputer oblicza. Bezlitośnie mierzy każdą najmniejszą zmianę. Coraz mniej tego tlenu, bo coraz większy jest dług tlenowy człowieka, coraz większe zapotrzebowanie. Wysiłek rośnie. osiem kilometrów na godzinę. Coraz więcej dwutlenku węgla w oddechu. Ale trzeba przyznać, że ta fabryka rzeczywiście nieźle pracuje. Tętno sto pięćdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt cztery.
Usiądź na krześle i patrzymy, jak te wszystkie mierzone parametry, tlen, dwutlenek węgla, tętno, wracają do normy i sposób, a właściwie czas, w jakim one wrócą do normalnych wartości, jest tą miarą sprawności człowieka, tym wyliczeniem tego, ile on jest naprawdę wart, jak toleruje taki ogromny wysiłek, jak jego płuca, serce i właściwie cały organizm znosi wysiłek większy niż normalny.
Tak, a mówili, że jeśli drogi oddechowe są w porządku, to nic gorszego człowieka nie może już spotkać. Kilkadziesiąt mikro, mikrolitrów krwi. Uff, dziękuję bardzo, to prawie wszystko. Kilkadziesiąt mililitrów krwi w kapilarze. Yy, przyrząd nastawiamy na pracę z kapilary. Tak. Życzy sobie, by włożyć próbkę. Jest. Wprowadzamy do wnętrza. Dlaczego właściwie prócz oddechu byłem podłączony do E K G? No, fakt faktem, system oddechowy, układ oddechowy, płuca i ta cała reszta nie pracuje sam. A już powoli zaczyna się tutaj widać, jaki jest współczynnik P H, to znaczy kwasowe, zasadowe czy tak dalej. To jest układ ten oddechowy, który zawsze pracuje wspólnie z układem krążenia. I oczywiście wtedy, kiedy interesuje nas fabryka chemiczna, można analizować to powietrze wydychane, a można tę drugą stronę, to co pozostało we krwi. I metodą szybkiej analizy, chociażby przy pomocy takiego mocno yy, zautomatyzowanego, mocno inteligentnego przyrządu, tego typu pomiary poprzez badanie krwi pacjenta pozwalają osądzić, jaki jest stan jego układu oddechowego. Wielka elektronika i chyba odrobinę inne podejście do zagadnienia także. I y, świadczy to o tym, że właściwie przestaliśmy już traktować ten kochany worek y, pracujący z powietrzem wyłącznie jako pompę. Wiemy już, że jest to fragment układu, wielkiego układu chemicznego. Próbujemy, próbujemy ten chemiczny układ zrozumieć.
Jak awaria, to nie ja, to kolega. Wasza pompa przestaje tłoczyć krew. Wtedy nie mam komu sprzedać tlenu i dwutlenku węgla nie dowieźli.
Czasami i mnie zdarzają się awarie, mimo że steruje mną najstarszy ośrodek układu nerwowego. I wtedy musicie się śpieszyć. Wasz mózg bardzo potrzebuje mojego tlenu. Wytrzymuję bez niego zaledwie trzy minuty i nie ma silnych. Jak macie rączki, to teraz możecie je tylko rozłożyć.
Mamy? Mamy.
Mamy.
No to...
Tak. Ale mamy nie po to, żeby rozkładać, tylko po to, żeby zawinąć rękawki.
Nie, słuchaj, to jest oczywiście trening jednoosobowy i w związku z tym ja tylko jeden rękaw podniosę. Słuchaj, próbuj. Przypadek szczególny, pompa stanęła. Prawda? Oczywiście rzecz jest treningowa, w związku z tym, żeby zachować odpowiednie warunki sterylności, zmienia się to miejsce, w które wdmuchiwać będziemy powietrze, zmienia się również nos. Metoda usta-usta. Doskonale zresztą rozwiązana przez naturę już. Natura jakby o to zadbała. Pięć głębokich wdechów. Ja będę sprawdzał. Dobry? Dobry, zbyt dużo. A, uważaj, żeby nie dostał rozedmy płuc, bo oczywiście ogromne ilości pychasz. Zakres zielony to jest zakres odpowiedni. Dobrze, teraz y, masaż serca, jako się rzekło, układy są powiązane. Mocniej? Pięć razy. Tak, widać. Już na trzecim mierniku siedemdziesiąt pięć procent. Ta drastyczna, graniczna wartość, minimalna wartość tlenu została dostarczona. Następna, następna porcja i znów masaż. W ten sposób można się nauczyć tego, co hmm, bardzo często w życiu okazuje się koniecznością. Bardzo dobrze. sto procent doskonale. Oczywiście należy często wykonywać to przez wiele minut. Należy męczyć się, często wykonywać przez dwie, w dwie osoby, prawda?
Tak, ale trzeba pamiętać o jednym, że ta metoda y, reanimacji usta-usta, pchnięcia tej pompy nie zawsze jest możliwa, chociażby dlatego, to są, bywa, że drogi, drogi oddechowe są nieprzetarte, po prostu trzeba to powiedzieć.
No, bywa, że drogi dojazdowe są nieprzetarte, prawda?
Człowiek często, który uległ jakiemuś wypadkowi, w sytuacji drastycznej wymiotuje, nie ma takiej możliwości i wtedy, wtedy walizeczka.
I wtedy
Wtedy walizeczka i specjalny zestaw najpierw do oczyszczenia dróg oddechowych.
oczyszczenia dróg oddechowych.
Pompa,
Tak, tu w tym przypadku pracuje automatycznie. Oczywiście można również napędzać tę pompę yy, ręcznie.
tak, i maska.
Czystym tlenem, którego jest dwa litry.
No, ponieważ w tym przypadku nie wykorzystujemy oddechu obcego człowieka, w którym zostały zachowane resztki tlenu życiodajnego, oczywiście pomagamy sobie porcją tlenu czerpanego bezpośrednio, bezpośrednio z butli.
Tak.
I wydaje się, że jest to nic specjalnego. Oczywiście ogromny trening, trzeba wiedzieć, gdzie naciskać, trzeba wiedzieć, jak dmuchać. Oczywiście w wielu przypadkach odrobina sprzętu jest do tego wszystkiego potrzebna. I kiedy ma się ten trening i tę odrobinę sprzętu, okazuje się, że worek daje się ruszyć.
Ruszyliście mnie, ale na jak długo? Skąd pewność, że za chwilę nie stanę? Na wszelki wypadek powiem wam, co jest potrzebne. Trochę nawilżonego powietrza o temperaturze trzydziestu siedmiu stopni i odpowiednim ciśnieniu. Broń Boże sam tlen. Poza tym krążenie krwi. I bez paniki. U mnie to wszystko się krzyżuje. Gaz i płyn, dwa elementy, bez których dla was nie ma życia. Ale na razie to mi się już nie chce. Uwaga! Wstaję! I zróbcie coś teraz, cwaniaczki.
No więc my, cwaniaczki, na szczęście mamy swoje sposoby i swoją technikę. Urządzenia, które rzeczywiście w sposób wspaniały, jeśli nie imitują, to w każdym razie wspomagają samą naturę. Coś takiego, co nazywa się wentylatorem albo urządzeniem do podtrzymywania sztucznego oddechu. Pacjent został w tej chwili wyłączony, to znaczy ono stanęło. No trudno się mówi, więc robimy tak. Mamy pompę, która wtłacza przez rurę i maskę albo przez specjalną tracheostomijną rurkę bezpośrednio do tchawicy powietrze, mieszankę powietrzną pod specjalnym ciśnieniem. Co tam jest, panie kolego? Swędzi pana pod... tutaj, tak? No przyjemnie? No i bardzo dobrze. Na szczęście jedyna sytuacja w życiu, kiedy, kiedy nic nie mówi, bo nie może po prostu. I ta pompa wtłacza do płuc powietrze pod odpowiednim ciśnieniem, a wydech następuje niejako automatycznie na zasadzie skurczu mięśni. Przy czym tu jest to naprawdę oddech kontrolowany. Sterujemy bez mała wszystkim, na przykład składem tej powietrznej mieszanki, która tłoczona jest do płuc. Może być większy procent tlenu albo mniejszy. Sterujemy ilością napływającego powietrza na minutę. Powiedzmy sześćdziesiąt, około sześćdziesiąt litrów na minutę. Co tam znowu jest grane? Za gorąco? Proszę troszeczkę światła wyłączyć.
Ech. Z tymi pacjentami to beznadziejna jest sprawa. Ilość oddechów na minutę możemy wyregulować jak chcemy. Fizjologicznie jest dwanaście, ale może być dwadzieścia. Następnie ciśnienie, które panuje w tym momencie w płucach, też jest regulowane. Z kolei ustawiamy odpowiednio stosunek czasu trwania wydechu do wdechu, na przykład jeden do dwóch. No i wreszcie wzdychacz. Każdy człowiek, który oddycha od czasu do czasu, nawet kiedy śpi, robi oddech głębszy. I wtedy sterujemy głębokością tego westchnięcia. Powietrze, które napływa, musi mieć odpowiednią temperaturę i być odpowiednio nawilżone. Co to ma znaczyć w ogóle? Nic nie rozumiem. Coś pana dusi?
Coś mnie dusi. Po prostu dałeś zbyt wolne tempo. Mam zdecydowanie silniejsze płuca.
Pacjent nie może tego zdejmować, panie. dwadzieścia, damy dwadzieścia oddechów na minutę. Powietrze, mówiliśmy, musi być nawilżone i to jest niesłychanie ważny element tego całego urządzenia. Nawilżacz, takie miejsce, gdzie od ogrzanej wody powietrze porywa cząsteczki ciepłej pary wodnej, odpowiednio nawilżone, ogrzane w temperaturze trzydzieści siedem stopni wędruje do płuc pacjenta. I to w zasadzie byłoby to, co jest najistotniejsze. Są jeszcze odpowiednie alarmy, kiedy na przykład brakuje gazu albo y, urządzenie y, zostało w jakiś sposób uszkodzone, następuje taki dźwiękowy alarm. To samo urządzenie, tyle tylko, że posiadające jedną dodatkową cechę, może być stosowane jako y, element y, znieczulający podczas operacji. Po prostu oprócz kontrolowania i prowadzenia oddechu podaje się jeszcze środki znieczulające, podaje się po prostu narkozę.
Cwaniaczki. Gdyby do tego to tylko zbiegało, to bylibyśmy naprawdę słabi. Normalnie pacjent, który używa aparatury takiej, o której mówił Danek, nie może mówić, bo zajęte ma usta. Często podłączony jest bezpośrednio do tchawicy tą aparaturą. I oczywiście te karty to jest poważna sprawa. Nie może mówić, a porozumiewać się musi. Wszystkie, bądź te najbardziej istotne sytuacje życiowe, szpitalne tutaj muszą być ujęte. Ale jako się rzekło, cwaniaczki. My nie tylko potrafimy robić pompy. Zaczęliśmy powoli próbować odnaleźć te systemy, które przyroda przez wiele, wiele milionów lat doskonaliła. No chociażby to, jak zmierzyć yy, ciśnienie tlenu tam wewnątrz, w układzie krwionośnym, nie wprowadzając tam żadnych sond, nie dotykając, nie niszcząc. Urządzenie jedno z nowszych. Ono mierzy właśnie ciśnienie parcjalne tlenu poprzez skórę. Używa się do tego takich dość prostych elektrod.
Umieszczonych w miejscu, gdzie nie ma włosów. Do tego dołączona jest sonda, która reaguje na te drobne fragmenty, o cieplutka, bo to cały pomiar gdzieś w temperaturze czterdziestu stopni się odbywa, yy, mierząca te drobne ilości tlenu, które z układu krwionośnego przedostają się przez skórę na zewnątrz. I to jest równocześnie odpowiedź na pytanie, jak to się dzieje z płucami, czy ten tlen z atmosfery trafia w efekcie do układu krwionośnego i do całego organizmu. No bądź co bądź, jedni mówią trujący, drudzy mówią, że jest to podstawowy element, element energetyki organizmu. I tak zaczynamy. Zaczynamy mierzyć te drobne parametry fizykochemiczne, parametry przepływu samego powietrza, w nadziei, że kiedyś być może znajdą się metody, żeby tymi parametrami sterować jeszcze mądrzejsze urządzenia niż te, które staraliśmy się tutaj pokazać.
Wydawało wam się, że jestem nadmiarowe, że macie mnie pięć razy więcej niż potrzeba. Ale wasza technika szybciej produkuje zagrożenia niż środki ratunku. Przyroda też jest szybsza niż wy. Wyścig z bakteriami przegrywacie o całą długość. I dlatego jest mnie akurat. A coraz częściej okazuje się, że nawet trochę za mało. Nawet trochę za mało. Nawet trochę za mało. Nawet trochę za mało. Nawet trochę za mało.